Halo, halo, cześć i czołem, Gryzor w pas się kłania. Dzisiaj bardzo króciutki filmik, tylko informacyjny i takie filmiki będę prezentował dokładnie co dni, raz, dwa, trzy, cztery, co 5 dni i będą one pokazywały progres, albo codziennie też takie filmiki się będą ukazywały, progres w otwieraniu skrzyneczek, czyli ten daily reward. Dzisiaj mamy dzień 13 nieustannego logowania i cóż otrzymujemy? Zaraz się ukaże. Get reward. Ojej. Czyli tak, możemy się po prostu tutaj o Get your own gold battles event and win up to 1000 golda, czyli 1000 złotych orłów możemy wygrać, jeżeli tylko uda nam się postawić, jak gdyby obstawić wygraną w danej bitwie, co będę Wam pokazywał podczas już grania. Czyli bardzo fajny, bardzo Gold Battles Wager. To jest taka odznaka, która promuje nas do tego, żeby skorzystać z zakładów i wygrać no tutaj do 1000 golda w grze, czyli zacny, bardzo, bardzo zacny wynik, jeżeli uda się oczywiście go zrobić. No cóż, czy się uda, czy nie, zobaczymy to później, a tymczasem dziękuję i widzimy się za 5 dni, gdzie odbierzemy jeszcze większą nagrodę z jeszcze większymi odznaczeniami. Dziękuję bardzo serdecznie, cześć.